Manasa, Manasa, Manasa.
Manasa i Zoreni. Nie przerzućmy się, manasują go. Tego nad Zorenim, na nord, na nord.
Na nord.
Tego na nord.
Tego na nord.
Zmiana targetu, dobra.
Pada, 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 pada i podchodzimy, podchodzimy. I Zoreni, Zoreni.
Zoreni.
Manasujecie. Zoreni.
Zoreni, do końca.
Dobrze.
Super. Firmas, Firmas, Firmas jest w dupie.
Firma z tyłu.
Dobra.
Uciekają na szkielety.
Walter, Walter.
Gdzie się bijecie, to wam pomogę.
Chodźcie Waltera za mną.
Gdzie pobiegłeś?
No na dół, no nie.
W prawo, w prawo.
Anę masz, łapią. Nice.
Pomóc wam?
No i teraz było manasowanie piękne.
Kurwa, Janusz.
Biegnij na prawo.
Pomóc wam czy nie?
Dupsko uratował i to magicznie.
Brawo, sioferek.
kurwa.
Dobrze ich obeszliśmy.
Tam łaluj ją,
Ale żeś kurwa dostał pota ode mnie.
Ta, jakby sioferek nie podszedł, to byś padł.
Odwoluję na jedno skumowym.
No wiem, ja już kurwa tam co chwilę HPK łapałem.
No biegniemy.
Chodźcie tutaj.
Idę, idę.
Z nieba ci spadłem chyba, mordo.
Ja się dziwię, że ty tam przeżyłeś.
Ty go łaluj cały czas, bez esteków.
Bardzo dobrze, że ktoś podbił do tego wola.
No ja przebiłem te gówno, Ręce do tej pory mi się trzęsą.
kurwa. Co, ktoś jeszcze został?
Kurwa, level
Jakieś obowiązkowe poty, jak ktoś chce.
Wszyscy ujebani.
Małe potki, kto ma mniejszy niż 5-0?
Dragunów zemściliśmy się, ale szkoda, że padłeś.
No nie, co ty wymyśliłeś? No.
Kurwa,
ja tam kurwie cztery osoby przepuszowałem.
Ale widzicie, jaka tam jest potęga, jak mamy tego? Jak mamy potę, jaka jest potęga?
Jest.
Wystarczy puszować typa i swoich manasować.
Bo są w gorącej wodzie kompania, to
Ktoś otwierał tam te ciała?
Ale Dragunów, kurwa, jak ty tego maplika zajebałeś przez TNW? Ja kurwa patrzę, on obok nich se stoi. Mówię, no piękny jest.
Kto
A ty sioferek jakiś pobiegłeś, którędy?
No ja przebiegłem, ja
przez nich przebiegł, kurwa,
Aha, przebiegłeś, bo ja myślałem, że ty
byłeś zajebał.
Zaobudcy są w tym dedzie, ty. Ktoś wziął już? Kto? Zaobudcy.
A, myślałem, że soft. Mówię, kurwa.
No i grzybki
wszystko, kurwa.
Ma ktoś, wyleciał jakieś Dajcie jakieś SD.
A tam Dragunów był przecież, dead Dragunowa.
Właśnie dajcie SD, jak wypadło.
Dajcie jakieś SD.
Ja nie wiem, czy cokolwiek z nich wypadło. Ja nawet ciał nie otwierałem tym razem.
Mam SD.
Ja też nie.
Ej, dobra, mamy 15, ustawmy karabin na kratce.
Tak, no.
<laughs> Karabin na kratce.
Będziemy się z nimi tak zamienić.
A patrzył ktoś po ciele Dragunowa, czy nie ma ktoś 15?
idzie duży level, 21. Oponenta pod
Dawaj go!
Choć nie bij go.
Na sukę!
A jakieś paraliże.
Ej, czemu tu są jakieś parale?
Kto zostawił paraliże?
Gdzie?
Spodni.
Dajcie parale.
Po co nam kurwa level bić?
Ej, siocherek.
Co?
Łap parale.
Gdzie?
Daj mi dwa.
Tam MW do nich.
Odwolowałem cię.
Idziemy tam.
No przecież idziemy.
A jakby Masflama zajebał i by jakby Masflama zajebał, może by siadł, bo to mały level był.
To byś jeszcze nas może zajebał przy okazji.
Będziemy wszyscy nautami przecież my jesteśmy.
No wiadomo.
Wbijaj, wbijaj, ej, chłopie.
No gruby,
Kurwa.
Gruby z kosy.
Gruby, ty nie widzisz chyba tych woli, co?
Ja pierdolę, no.
No co wy robicie?
Co jest kurwa, mi to postać do tyłu idzie.
Poczekaj, poczekaj.
Pa.
Ale się nie zało... Kurwa.
Pa, jak nie ma liny, to pada.
Pa!
Mamy go. Nie ma liny.
Uważajcie, żeby nie zszedł.
Zejdą, zejdą, zejdą. Dobra, ginie.
Nie zejdą.
Dobra, złapałem go.
Dobra, góra na trzy. Raz, dwa, trzy.
Lina do góry, do góry.
Ja nie mam liny.
No właśnie, kurwa.
Chodźcie, chodźcie. Ropuj, ropuj każdego, ropuj, poczekaj, poczekaj.
Siocherek, kurwa!
Ja pierdolę, no, no, no.
Nie mam liny, kurwa, o chuj ci chodzi?
Siocherek bruda się blokujesz, to stos zrób kurwa, żeby ludzie mogli dojść, debilu.
No przecież byłem obok.
Dobra, wall tam był, morda tu był.
Dobra, teraz ich jest pięciu.
Na roleplay był wall. Wy jesteście niedopierdoleni.
Ale ciężko użyć na kurwa ropy?
Jakie oni mają?
Nie mam ropy,
On na stakówkę poszli.
To wypierdalaj od staka, jak nie możesz
Southwest Lower, ja wiem, gdzie oni poszli, chodźcie.
Na dwa.
Na Driady tu
No, na Driady poszli.
Na driady, no.
A nie na dwa.
Tam jest dwukratkowe przejścia są.
Jak tu się wchodzi, kurwa?
Teraz się trzeba wpierdolić w nich.
Ale już jeden pato od nich, zaraz wszyscy padną.
Klika chyba, nie?
O kurwa, wchodźcie, wchodźcie!
Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Manasuj go, manasuj go.
Tego na prawo, tego na prawo.
Co się tu używa?
Tego na prawo. Bijcie.
Używaj tego.
Nie wiem,
Tego
Na prawo, na prawo, na prawo, na prawo.
Siada,
Tego na lewo, tego na lewo, tego na lewo teraz.
O.
Pada.
Leży.
Góra!
Ana została, Ana! No, uciekł.
Goń, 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 ktoś mnie blokuje!
Ana, Ana, mam ją! Parala jej rzucam, ma parala.
Ale widzę lota tam ktoś plądruje. No,
Dobra, jebać lota, zaraz sobie.
Kurwa, bijcie ich.
Siada, się padła, tak?
Padła.
Ej, oni spierdalają tu na lewo, od góry
Padła?
Chodźcie.
w lewo.
Z powrotem.
Jak ona padła, to po resztę.
Chodźcie, pakujcie się wszyscy. Idziemy na górę, poszli na górę. Chodźcie tu.
W ogóle coś biją te live golemy, bo nie wiem.
Gdzie na górę? Tutaj?
No tutaj gdzieś poszli, no.
<laughs> Gdzieś tu poszło.
Ale ja nie mam ników od nich.
Macie jakiś nick?
No właśnie nie.
Furious coś tam ciągle wszyscy.
A no
Kurwa, no nie wiem, gdzie się tu biega, ty.
Czekaj, ja Niku szukam.
Ja też.
Nie, Furious Zoreni.
Northeast, Northeast, chodźcie za mną.
Mi chłop gdzieś uciekł tutaj.
Northeast?
Chodźcie za mną.
Za Januszem chodźcie.
Tu gdzieś mi chłop uciekł.
East, East, on wraca do wyjścia chyba. Higher, South. W wyjściu jest.
To wyjście, wyjście, ucieka.
No spierdoli, no zajebiście.
Jeszcze nie spierdoli.
Higher East, czekaj. Nie wiem, jak się tu biega.
I tam, z tamtej strony poszli.
Ale patrz jak przekminili szybko, nie?
Ja widziałem, jak oni kurwa poszli.
A, to tu w prawo będzie.
Higher East.
Janek.
Dajesz go Janek, go chyba już golemy tłukną.
Oni nie poszli tu, Janusz.
No oni on spierdoli do wyjścia.
Higher East są. Chyba że już to na górze jest.
Oni na Nordhem poszli.
Kurwa,
Jeszcze East jest?
Higher East jest.
A to nie jest miasto, kurwa?
To jest
No nie wiem.
On wyszedł stąd.
A czekaj, wejdę piętro wyżej i go eksiwnę.
Ropnij ze
No. To tu go nie
No to jest Higher East, on uciekł chyba.
No mówię ci, że on na Kormai kurwa jest.
No.
To nieźle.
Dobra, to nieźle.
No to gońcie go, przecież on nie spierdoli nam.
Pewnie na Edron już biegnie.
Dobra, idziemy i tak na Hero Cave'a, nie?
Demony idziemy bić? Czyli jednak będzie expienie.
Ale 15 przecież teraz mają, nie? A, to przejdziemy sobie.
Oni chyba poszli też kurwa pekować na te, co?
Że oni chcieli nam wjechać w plecy.
Na te dziki.
Oni nas szukali chyba.
East Lower.
A czemu mieli nas szukać? Przecież
O, na Kazo pobiegł chyba. East Lower jest teraz.
Ale on nie może z PZ-em, nie może z PZ-em.
Nie wiem.
Albo tam na parowce.
South East Lower to chyba te dwarfy, co?
Stakownia chyba, czy nie?
Dwarfy. South Lower.
Z mogów w sumie
No, może być na dwarfach.
Daję nick na TS.
Dobra, to poczekaj, poczekaj, trzeba rozkminić, gdzie on jest.
Dwarfy.
Z Jankiem już idziemy na te dwarfy. Nie, Lower West.
A wiesz, które to są?
On nie jest tam, wiesz? Nie, jest, dobra, jest, chodź, idź, chodź, chodź.
Jak to nie?
To ja nie pamiętam, gdzie było to zejście. Map, kurwa, nie mam, ja chcę mapę.
Gdzie wy jesteście?
West Lower. Wiesz, gdzie się schodzi niżej?
No, wiem, wiem, chodź, chodź, chodź.
Jaki on miał nick?
No na TS-ie dałem.
Kurwa.
Ej, siocherek, czekaj, gdzie pobiegłeś?
Puśnij tego dwarfa, puśnij tego dwarfa.
Tutaj góra.
Lower level west.
Gdzieś to było tutaj.
Lower East.
Ej, zabij tego, Kit, zabij tego soldiera.
Tam w prawo chyba, nie? Dobra,
Kit, zabij tego, no kurwo. Dobra, pierdolę, nigdzie nie.
Ta, on tu jest, on tu jest.
Ten zesrany już.
Masz go?
No jest, tam widać te
Pisałem.
Soldiery.
deski.
Dałem.
Jest na full, na minus.
Kurwa, nie chcę za... Chuj jebać.
O kurwa.
Gruby się dusi.
O, ostatni.
Jest, idzie, wychodzi, ucieka.
Wraca?
Ucieka, no.
Wallu jest most, na moście go łapie.
Jaki kurwa most? Gdzie on jest?
Na dwarfach tu mosty są.
Tutaj.
O.
O kurwa.
Ty, gdzie oni poszli? Za nimi, Kit?
Nie wiem, ja tak na czuja powiem, że mogą być...
Nie tu. Gruby nie tu.
Ej, lecz się.
O kurwa.
Kurwa jesteście.
Ej, hotkeje mi się zmieniły, kurwa. Zabij to.
Piętro niżej.
Poczekaj.
A gdzie się tu schodzi piętro niżej?
Kurwa, co jest z moimi hotkeyami?
Jeszcze nie wiemy.
Lecz się.
Kurwa.
Ustaw, kurwa,
Utany widz, pisz tu.
Dobra.
Na samym środku.
Dobra, miałem hotkeje w Lola ustawione.
Chodź.
Jak się wchodzi na te dwarfy, gdzie się schodzi na minus? Do góry czy na south?
Już go chyba zajebaliście go już?
Nie, on tu... O, teraz ucieka.
Ja
O, pada.
Baga na dół wyjebał.
Nic nie miał, baga wyjebał na dół, no.
No i git. Grunt, że padł.
Gruby, zobacz jak zobaczył. Obczaił, kurwa, grubas.
Chodźcie na te, na Hero Cave'a.
O, ej, od lewej, wolujcie ich, od lewej.
No ja woluję.
Mają wolę, mają wolę. Patrz, dwóch jest zamkniętych.
Dwóch macie, kurwa.
Pakuj się tam szybko.
Pakujcie się.
Biegniemy.
Od prawej obiegamy, nie?
Emole mamy.
Od prawej niech paru obiega od razu.
Właśnie, no właśnie.
Woluj ich tam, Pepe.
Mamy ich.
Dobrze, to my dołączamy.
Firmans, Firmans. I podchodźcie od lewej.
Od prawej chodźcie, od prawej chodźcie, żeby nam nie spierdolili, panowie, chodźcie.
Po co Pepe tam ich woluje? Pepe ich tam woluje. Po co?
Ej, bo oni
Od dołu trzeba iść.
Ci spierdolą.
Do lewej,
Chodźcie od dołu, chodźcie od dołu, chodźcie, jeszcze dwóch.
Przecież Pepe woluje, tam co wy robicie?
Dobra, dobra.
Dobra, i teraz podchodźcie, jest, dobra, teraz jest git.
Ale z prawej ucieknął teraz.
Tak.
Z prawej ucieknął.
Chodźcie tutaj, my podchodzimy tutaj, panowie, tylko się potujemy.
Firmans, Firmans, Firmans na HP.
Bij Zoreniego od razu.
Za niego, on wyjebie się.
Firmans, Firmans. Firmans jest na HP.
Podchodźcie!
Podchodźcie i manasujcie się.
Dobra, leży.
A tam dwóch Firmansów było, żeby
No kurde, Demonidia!
Ana, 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 Ana Belkow.
Dobra, nice. Podchodź, Anna, Anę.
Trzymajcie się, kurwa.
Rolce.
Roles.
Do góry, do góry.
Co tu się dzieje, panowie?
Dobra bitwa, ej.
Dawajcie go.
No wchodź, kurwa!
Na trzy go zostaw.
Mamy go.
Dajcie mi dobiec, dajcie mi
Po co na?
Nie mogli się dobić. O, plecaka to nie zobaczyłem się. Herek, ty złodzieju. Ja widziałem tylko.
Nie miałem plecaka, kurwa.
Ej, dobra walka, ludzie dwa levele aż biłem.
No, a mi w ogóle się nie ruszyło.
Parale, parale, parale wyjebałem, parale.
Biorę parale, biorę parala.
Dobrze, kurwa, ale żeśmy ich
Ale to Dużo potiony.
Ej, przypnijcie SDki jakieś.
zjechali.
Duże potiony jakieś, zobaczcie. Jakie potiony.
No i wąsaty został-
O, to daj potiony.
Zobacz, jakie fajne.
I wąsaty został chuja zrobiony.
Dawaj, dawaj.
Oj, nie te! Oddaj te.
10
Jeszcze adidaski spadły z frajera.
Adidaski?
Ej, dajcie jakieś SDki.
Dajcie SD, Dajcie SD.
Ale wialków dużo.
Pokaż adidaski.
Teraz na crossa.
Dajcie wole jak spadły, bo ja tylko 10 mam.
Ej, właśnie.
Pod Dragunowa rzućcie wole jak macie dużo.
Podzielcie się, kurwa, bo potrzebne są fanty do walki.
Ja mam 8, kurwa.
Dragunow, ty masz SD-ki na pewno z nich, dawaj.
Nie mam. Przecież ja na końcu stałem.
Daj SDK. Daj SD-ka.
Nie mam. Ty, a wola mi daj, to ci zarzucę ze swoich.
Dobra.
Jak ja mam 1 milion na godzinę.
Dobra.
Kurwa, przyekspił.
Ale lump, ja mu 30 SD, on mi tylko 5 woli, ale pedał.
Dobra, masz piątkę drugą.
Wstydziłbyś się, nie?
Ej, siocherek, daj parę SDK-ów.
Takie interesy robić.
Nie
No to chcę. Ty, wybiegają. A to Ty, ale duży, jak ja myślałem, że to od nich chłop.
Co jest? MMM przejadłem.
Nie no, chłop biega dwa razy tak jak ja, to na pewno nie od
Ja złolowałem statek.
Widzicie, jak się nie boicie, kurwa, każdego przekopiemy.
Dobra, go staka i tak 15 mamy.
Idę.
Się podbija.
Myślałem, że go już gonicie.
Powoli, powoli Janusz biegnie pierwszy na Grand Chórze.
Nie, mana shop.
Dobra, raszujcie teraz pod mana shopa. Prawą, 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 prawą.
Higher South.
Co to jest?
Przy depo.
Litach, łap go, litach, litacha, łap, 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 łap go. Parala ma.
Wall, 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 wall.
Ma kolejnego parala. Kolejnego parala dostał. No to jest
Nice, nice, nice.
Ło, ty,
Dobra, raszuj do góry, leć, leć,
Hela,
Dobra,
leć.
Dawaj, dawaj.
Ej, patrz, mana shop, mana.
Cecil, Cecil, Cecil.
Ja nie mam mana, spoko.
Pa, pa. Szuna dam sobie.
Tołek.
Gazolinę.
Gazolin, gazolin. Nice. Dobra, wjeżdżaj tam, wjeżdżaj tam, pchaj się, pchaj się.
Mordchury jest taki, mordchury jest taki.
Tam, od chuja wal.
Pchaj się, pchaj się, pchaj się.
Dobra, dobra, o tu, o tu, o tu, o tu.
Duża gruda, na górze duża gruda.
Oj, cofa, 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 uwaga.
Duża gruda na górze.
Ilu ich jest?
Duża gruda na górze.
Proponuję ten, walić GFB.
Jest w pizdu, no ale dobra, to git.
Ty, a to nie są ci, co mieliśmy się z nimi pomagać?
Southwest byli.
Też łopa łopa to jest tam jakiś.
Zaznaczcie jednego i spróbujemy odjebać, najniższy level.
Jak tam jest Szuno.
Duża gruda na górze, please, HP, HP, bijcie. Dobra,
Na batle trzeba kogoś wyjebać.
Southwest tutaj leci typ.
Aha, ktoś jest oprócz mnie na staku z nimi?
Kurwa, ile tu stoi?
Nie.
O kurwa.
Zaznacz jednego.
Arks, Arks, nie biją cię.
Ark się co zrobiłeś?
Odwoluj się do lewej.
Tak.
Dobra, chodźcie, podchodzimy, podchodzimy, chodźcie, chodźcie teraz, bo Arks jest w tarapatach.
Ale mają staka,
Gdzie? Nie, oni mnie nie
Ale możemy na batle jednego wyspamować.
Oni cię biją.
A,
Ale będą cię zaraz
Odwoluj się,
batle.
bić.
Dobrze.
Pan wrócił, co to się odjebało?
Headshot jest tu jakiś na a nie, to 17 level.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Wbijamy tam? Wbijamy tam?
No wbijamy, wjeżdżaj, wjeżdżajcie za mną.
Tam.
Tylko leczcie mnie jak coś. Ja podchodzę. Się wpierdalam na staka. Chodźcie, chodź.
O.
Ale uważajcie!
Demonidzie,
Kurwa.
O kurwa mać.
Aha.
Ale wyjebali.
Co mi zeszło? Co to było?
Ostre kombo poszło, ja na strzała poszedłem.
Nie, polutamy.
No wave'y.
Ale kurwa, cała mana.
Bo nie powinni się tak, bo ich jest
Ej, bo to się tak nie podchodzi pod staka całego.
Jest za dużo.
Nie, no bo nie możemy, to jest bez sensu.
Chodźcie trapować, jak będą nas gonić na ten.
No i trzeba na was, to I walisz z G.
A, no to nieźle, jak tam chłop zajebał 370.
Backpack czyjś mam.
Ej, musicie tu dobiec, bo jak wybiegną.
Gazownica od razu
Woluj to. Woluj to.
Janusz, widziałem twoje HP.
<laughs> Ta.
Ej, tutaj typ woluje.
Tam nie miałeś, czy co?
Woluje typ tu.
Miałem utamę.
O, to fajnie.
Ej, oni chcą wybiegać teraz.
No i będą wybiegać.
Będą wybiegać.
Nie dajmy im wybiec, jak wybiegną, to padamy, nie?
Ja już dochodzę do was.
Chodź, niech nasi dobiegną.
Wole trzymajcie.
Ale tam pizda poszła, ilu ich tam było, kurwa.
Ustawcie się po bokach.
Nie wiem, ja walę wischóry to pod...
Nie, musimy, tak się nie ugadamy.
Oni tu mają 12 osób przynajmniej w staku.
Albo łapiemy gościa na ten, jednego zaznaczamy i próbujemy go zbułować na buta, albo inaczej tego nie zrobimy.
No nie, to ich trzeba
To
Ustawmy się na rogu, żeby każdy miał SDK, jak będzie wychodzić z drzwi i po prostu każdy wali plombę.
C jest 60, 60 sort.
No, Cejli.
Ceja trzymaj, próbujemy go zajebać.
Tej powolu.
Daj
To do góry od razu.
Ale
To musi najwyższy level wystać.
Podejdźcie tu i C i po wolu, żeby każdy miał zasięg.
Ej, ktoś nas woluje z dołu.
Jebane przecież oni z dołu nic nie
No to niech woluje, nie biegajcie, bo znowu będzie to samo co wczoraj.
Chodźcie,
Masz krzaka, żeby postawić maczetę w razie W?
Jakiś 8-6
Idę do was, dobra, już jestem.
Dobra, zaznaczmy tego C i spróbujemy go odpierdolić.
Ale podejdźcie, żeby każdy miał SDK na CI.
Żeby każdy SDK miał.
A, to Pelaburo z dołu, kurwa, woluje.
O, oni mnie biją.
Lecz, pa. Janusz, zaraz padniesz.
Tam but leci.
Dobra, nie
No nie no, możemy tak wystać, ale oni
to bez
Nie, no.
mają buta za 2K.
Nie, ich jest więcej i to 80.
I kupują I manasy kupują na miejscu.
Ej, panowie, a Avalanche jakby im zajebać na...
Nie chuja.
No połystować ich tam.
To okno jakieś nie ma.
Harnaś, harnaś.
Harnaś odejdź.
O ich w chuj jest, kurwa.
Dużo ich tam.
Czemu by tych woli nie
No mówię, zaznaczmy jednego, ja w ogóle nie wiem
I gazolin.
Ale to ciężko, bo oni mają pizdy, Janusz dostał pizdy 100-0.
postać. No ja mam stąd skina. To ze Stone skina robić.
Dobra, niech to liduje jedna osoba.
Cofaj tu, ja tu gram Wizluxa walę w nich od razu jak zniknie.
Próbujmy, próbujmy.
Kozak.
Tylko każdy musi
<clears throat> No kurwa, no, na pewno dużo im zrobisz.
Jaki karabin!
O kurwa.
Karabin maszynowy Marki Steyr.
Oni mają za dobrą pozycję, to nie ma sensu.
Ej, ale Trzymajcie
Nie, to nie ma sensu.
My nawet tam nie podbiegniemy.
wole, może kurwa ten.
Ja mam pomysł, ustawmy się po bokach i walmy GFB w drzwi, żeby ich obijać, a jak któryś będzie wylatywać, to emola szybko.
Dobra, spamuję trawa.
No spamujemy tam w nich.
A jakbyśmy na staka weszli?
Ej, od pleców, uważajcie, od pleców trzy osoby są od nich.
No dobra, panowie, zregrupujmy się gdzie indziej. To do niczego dobrego nie prowadzi.
Ale PZ.
My i tak mamy 15.
Nie od pleców.
Mamy 15 i tak jedną.
Aj.
Zawolowany plecy.
Dobra, to może niech
Dobra, idziemy zbijać PZ.
Powiem, to
parę osób
Torbę Kurwa, chodź.
Arks, dobiegasz tu?
Tak.
Arks ci wybeś?
Ej, stańmy tu linię.
Tak.
Jak wam powiem, to wyraszujecie.
Jak ja dostałem na strzała
Spróbujemy złapać tego Robera teraz?
Dobra.
8-8?
Trzy, raz, dwa, trzy, teraz w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
No co ty, oni to specjalnie robią.
Ma parala, ma parala.
Krekli.
Ma drugiego parala!
Leży, leży, leży.
Ma drugiego parala pod skosie!
Ode mnie
Wole, wole, wole.
Leci, leży, leży!
Nice.
Dobra, oni tam zwolowani są.
Dobra.
O, ale po skosie jak ktoś dostaje parala, to idzie, kurwa, jak
Ej, tutaj jest 70 jeszcze, jest 70.
Ja też mam parala do trzeciego.
Zaraz złapię, spokojnie.
Siocherek, trzymasz na niego?
Ej, możemy im wbiec na staka co najwyżej.
Ej, dwie osoby wolują, a
Nie.
Nie, nie ma sensu.
reszta po tego typa, pod 70.
Ktoś nie podejdzie i zawolują was.
Jak oni tu wylecą, to na
Patrzcie, oni się u góry jeszcze klepią, patrzcie tutaj, chodźcie do mnie.
Gazolin, kto to jest gazolin?
Gdzie?
Kto to jest gazolin?
Z nami?
U góry, Mazary, zobacz.
Gazolin
Ale ci uratowałem
Ale buta
Lotos?
krecik, widziałeś to?
Eee!
Widzisz, się u góry klepią, tam, tutaj w tej klatce.
Spokojnie, nie
Dobra.
Ten od nas czy nie?
Oni buta mają za 2500.
Oni 70 level na strzała.
Kto się u góry bije?
Gazolina złapie, czekaj, stójcie.
My tu musimy utrzymać mole.
Najgorsze jest to, że ja nie mam już mało mam manasów, ja pierdolę.
Możesz kupić.
Dobra, my musimy coś tu działać.
Przez ścianę kup, kurwa.
Kup przez ściankę.
Walcie, walcie randomowo tam kurwa Tylko że oni się mogą refilować cały czas, to jest chujnia.
To czemu nie masz party?
Ty za chwilę.
Ty też, też możemy.
Od nich
Gruby, dawaj mordchury walimy.
Jak ty?
Demonizja kratkę wyżej musimy.
Ale cały czas.
Jakie mole znikają?
Chuj.
A dzięki za tego
Szkoda, że tu nie ma żadnej kurwa.
Siocherek trzymasz?
Krecik, uratowałem ci życie.
Siocherek, trzymaj tu dół. Bo oni tu biegają, siocherek.
Chodźcie od dołu gazolina, gazolina, ja polecę z tym.
No już, dobra, już,
O, stąd można im Grand Wislucy.
Gazolin, chodź, Raz, dół, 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 dół.
Chodź, chodź, chodź,
Paral.
Ma! Kurwa, wszelak.
Chodź mnie.
Dawajcie go. Dobrze.
Nice.
Nice.
Kurwa, ten nie sparalował.
No, na batu
Oj.
SDF-ki spadają.
przecież nacisnąłem dwa razy, wiesz?
Dobrze, że nie na akcji jakiejś grupy.
No,
Wy tam łolujcie.
Ja ich tu trzymam dla was.
dwa razy nacisnąłem spację.
Dobrze, ładnie.
Złapiemy tego
trzymasz.
A ja nie
co?
Ale bo ty nie jesteś z nami w party, dlatego ty kurwa padrylu.
weszli na samą górę.
Ale bo ja refilowałem poty tutaj, wiesz?
Bo nie, bo kurwa byłeś obrażony, kurwa i stałeś w depo.
Spróbujmy złapać tego Sia. Albo
Coś tam jest u góry od nas?
Nie, tam oni się z kimś biją po prostu.
Chyba nie, nie, uwaga, uwaga.
Wiem, że wszyscy są z nami.
Ale ich jest chuj, kurwa.
Oni tam z kimś stakują na górze.
A, bez kitu.
Zobacz, ilu ich jest, kurwa.
Zobacz, zobacz, ile teraz jest. Nie mieszczą mi się.
Ich 20 chyba.
Na battle się nie mieszczą.
Nie no, mieszczę.
Jasna cipa.
2, 4, 6.
Ale bo i tam się na dwa teamy leją. Tam u góry się jeszcze leją, patrzcie.
W środku?
Że u góry jeszcze jeden się walą, tam się defuje
To my powinniśmy ich rasznąć. Możemy odwolować.
Nie no, dobro mam miejsce,
14 osób tam jest.
Trochę.
bo oni nie wybiegną wszyscy, oni się pozabijają i wtedy.
No.
Kurwa, po co TMW?
Bez kitu.
Dajcie ich popływać.
Na razie nie róbmy woli.
Jak chcecie tam wbić, to wolę przed nich.
Trochę.
Jedną kratkę dalej.
Ta, przed nich i możemy wbić. Ta, jedną dalej możemy wbić na staka.
Patrz, tu tutaj.
Ale tu się nie da
Możemy,
Czekaj, kurwa, tu.
rzucić, tu się nie da rzucić. Nie da się.
Tu, gdzie stałem, tu.
Tutaj się da. No.
Ja mogę rzucić.
Możemy odwolować gdzie chcecie, patrzcie no.
No, no, faktycznie.
Ty! A może rzucę im po prostu drzewko?
Ej, ja proponuję tam podbić.
Ciężko
Maczetę, kurwa. Nie ma PZ-a?
Zeszli.
Janusz, nie podchodź, tak się wybombią od razu.
Mam trzy wole, kurwa.
Janusz, to nas... Nie podchodźcie tam, bo my na jedną bułę od nich siadamy.
No tak. I mordchury znowu będą wali.
Zeszli wszyscy na dół, myślą, że podchodzimy.
Ja bym bombę z avalanche zajebał.
Uważajcie.
Te krzaki byście rzucili z avalanche.
Niech się waste'ują, jebane w nich.
Bez kitu.
Teraz bokiem?
Sioferek nie dasz rady.
<laughs> Bokiem.
Uważajcie, bo oni zaraz kogoś odliczą.
Tak.
Randomowo właśnie
Możemy w staka ich wastować po prostu.
Awa, GFB-ki tam, kurwa.
Awa w nich, ta. Wastujcie ich.
Bijcie GFB-ki, awa, co macie.
Już panikę mają, panikę mają.
Trzymajcie mur.
Rzuć ktoś, rzućcie z wejścia tego Awa.
Dostałem po 700.
Ale zaraz
Rzuć ktoś na skos tam krzaka i
Tu może
jakieś 15 na jakimś
jednego.
Patrz, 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 patrz.
A, i Ten ósmy level podchodzi.
Pajak dostaje.
Beki, GFBki, GFBki.
Kurwa.
Ładuj tam.
Rzuć coś avalanche, GFB-ki, cokolwiek.
Cały czas mówię, bijcie.
Rzuć coś avalanche.
Przecież macie sklep, kurwa, kupcie.
Macie 20, albo kupcie sobie.
Bez kitu sklep tu jest może.
Ma naszą obok, ale rzućcie GFB-ki, rzućcie GFB-ki.
No właśnie.
Dobra, zaznaczcie jednego, spróbujemy karabin zrobić.
Wszystko ustawiłem na skupowanie S-deków do kurwy nędzy.
Ej, krzaczki, krzaczki by musiał ktoś ogarnąć.
Żeby z tobą expić się, nie kurwie mnie gruby.
Spróbujmy karabin na jednego.
Nie dasz rady karabinu.
Circoti 52 level.
Bijcie teraz, teraz spamujcie Awa GFB.
Ten EART, ten na lewo co wybiegł.
Posuń się, posuń się, korba.
Wszyscy w ogóle mają AWA i GFB-ki, czy nie?
Tak.
Ej, rzućmy na trzy może, kurwa, zamiast rzucać
Tak.
Tak.
tak randomowo.
No dobra, na trzy liczę. Raz, dwa, trzy.
No, gitara.
Trzymaj.
Trzymaj, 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 patrz,
Ale trzymaj.
Janek, uważaj.
patrz, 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 co się dzieje. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Już nie możemy, dobra.
Dobra. I teraz można podejść powoli.
Pierdolili do góry.
To oni już ze strony gacie mają, jak lecą na trzy buły takie.
Dobra.
Dobra, jeszcze raz, chodźcie tu i...
Znowu ten kazolin biegnie.
Można z prawej bić cały czas.
Chuj z tym
Zaraz z poralem pobiegnę do niego.
Ale wszyscy na górze, nikogo tu nie ma.
A, dobra, właśnie, właśnie, chodźcie, ładujemy się, ładujcie się, ładujcie się.
To będzie przypał. No wchodźcie, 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 wchodźcie.
Będzie przypał. Właśnie,
Tu na dole, na dole, tu na dole, nie
Plecy mamy, plecy.
Wolujcie, wolujcie, wolujcie.
Tłusty, właź! Tłusty, właź! właź, właź do góry.
Tłusty, wyjdź, wyjdźcie mu.
Ale uciekaj!
Góra, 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 góra.
Nie, zablokował mnie demonida coś, bo bym chciał wyjść w dół.
Góra, chodźcie.
Mocarny, potujcie
Pusza dostałem.
No pot mocarny i Sira Kotli puszuj
mocarnego na górze. mocarny,
Pota,
go.
I na są od...
Ole pizda.
Kurwa, Weźcie moje kapcie szybko.
Kurwa, ale co wy?
Moje kapcie szybko.
Jak ja tam...
Pusza dostałem!
Dobra, jak ja jednego pota dostałem.
Dobra, wyjebane, weź, potuj mnie.
Ja nie wiem.
Ja nie wiem, gdzie są twoje kapcie, zabrali chyba.
Ja cię potuję, jeszcze
Dobra, wyjebałem plecak tam na północ od tego od sklepu, idź po to.
kurwa, teraz ja poleciałem.
Idźcie po ten plecak na północ od sklepu.
Lec, lec, Dragu, lec.
Ja tam mam 500 chyba tych itemów.
Wolujcie to.
To nie ma sensu, kurwa.
Ale pizdę dostaliśmy.
Ale nie wiem, po co wchodzicie do środka.
O kurwa, zaurowali mnie.
Pizdę wziąłem.
Dobra, wracam tam.
Kim oni się niby tam biją, kurwa?
Kurwa, gubcie PZ, bo mamy
Nie wiem.
Oni się nie biją, oni nas
minutówki.
Nie, oni się nie biją.
Chuja nas zrobili specjalnie, uciekli, żeby nas zraszować.
Nie wiem, na chuj mi się pchamy na takie ten. Do środka na tego staka. Jak oni mieli dwa razy więcej ludzi, my się na staku.
Godzina, godzina.
Harnaś, gdzie jesteś?
Ja dętka biegnę.
Kurwa, ilu ich jest, człowieku.
Aha.
Że ci mówiłem, że ich jest 40, a...
No chuj jest.
Ten wjazd to był głupi jak chuj.
No tak.
No był głupi.
Ale to popadaliście wszyscy coś, kurwa, czy co?
Był, no był.
Magic Shop, ktoś Ktoś Magic Shop.
Który to level?
Nie wiem, wal go.
Podniósł ktoś, podniósł ktoś ze mnie bochy, chociaż tyle dobrego się zapytam.
Chyba nie. O, patrz, nie miał PZ. Nie, nie daliśmy rady.
Ja.
Czyli co, wszyscy tam się wyjebali?
Nie, nie wszyscy.
Nie, no ja uciekłem na przykład.
Niektórzy uciekli.
No ja nie, bo ja wbiegłem na pełne i kurwa...
Ja czekałem na Wola, potem na dole.
Jeszcze mnie ktoś od nas, jak wybiegałem z Mana Shopu, jeszcze
A nie, oni się na górze serio się tam się leją. Tak.
Dobra, już tam nie idziemy.
Ale oni się tam defują, tam ten
sensu.
Wybiegają.
jeden team się defuje.
Mogu, mogu, spierdalaj. Spierdalaj, mogu, mogu.
Ero, zapali mnie.
Pierdolę.
Cześć, Janusz.
Ja pierdolę, mój backpack.
Nie, idziemy z tego miasta, to nie ma sensu, kurwa.
Janusz, mogu, mogu, kurwa, <laughs> bloku.
Idziesz kurwa się pobić.
Nie, tam były dwie
Dobra, uciekajcie.
Jeszcze za małe levele mamy, to po pierwsze.
Gdzie biegniesz, Ark?
Nie wiem, dlaczego ktoś, kurwa, zaproponował te Liberty Bay, żeby tam się wpierdalać w nich.
Ja nie wiem.
Miało być 8 osób tylko.
No 8 osób, a na staku 40.
Ta, 8 osób.
No to ktoś źle sprawdził.
Ja dostałem pizdę za 2600, to ja spadłem na jedną salwę.
O, cześć, Draguno. Idziemy na roty?
Na PH się biją jakieś typy.
A można, można, bo ja kanapkę